Przygotowywanie belarki do sezonu, czyli najpierw trzeba jeszcze czyścić. Ziarko przeczyścić, później przygotowujemy do sezonu.
Po co to kurwa robi?
No tak trzeba.
Po co to robi?
Na skupie żyto.
Cholera nie... Jak kurwo jeban!
Wyjeżdżają na, na halę. Bel Farm Truck w akcji, bo sześćdziesiątka nie, nie, nie dała rady tak wysoko podnieść beli, bo bele są dość ciężkie, wa, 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 ważą, wa, ważą ponad około, około siedemset kilo, osiemset sześćdziesiąt nie dała rady podnieść. Bo są zbite i, i musi na soja farm truckiem wywalać. Rozładunek Bel Farm Truck w akcji, bo sześćdziesiątka nie dała rady tak wysoko podnieść.
Już kurwa zdjęcie!
Masz to, ta, ma, masz ten nożyk.
Pizdu, bo przez ciebie to nikt nie chce robić.
Ma, masz ten nożyk. Bo prasy matkali są zbite i, i, mo, i mogło sześćdziesiątka ich nie... Mycie rozrzutnika awaryjne, bo awaria jest, bo kurde końcówka się rozpierdzieliła i, i dupa nie mycie, ale trzeba jakoś tam obmyć. Trzeba jechać na, na serwis tym, tym karczerem, bo się końcówka zepsuła. Pozdrawiam widzów i monterów, i całą YouTube. No wiadomo, że potrzebuję non stop monterów do filmiku. I awaryjne mycie, bo założyliśmy od drugiego karczera końcówki, ale to końcówka tak samo przecieka i dupa nie robota, ale trzeba tak jakoś umyć, a, a jutro trzeba jechać na serwis i tyle, żeby nam zrobili dziad. Bo kurde, takie to będzie, takie to dupa nie mycie. Ale jakoś tam się może to obmyje.
Pozdrawiam widzów i montera. Grodzenie grupki rozpoczęte. Czwarty pokos trzeba ogrodzić.
Cały czas fotki, kurwa i fotki jebane.
Trzeba ogrodzić i tyle.
Zabieraj te drewniane, te kołki, dawaj tu drewniane.
Gdzie tutaj?
Dawaj tu drewniany kołek.
Dobra, zaraz dam. Podjedź trochę, Wiktor, podjedź. Podjedź, podjedź. Mamy te dzieci.
Cholera, ja kurwa, będzie miała kurwa.
Oj.
Albo to kurwa pijesz, albo to kiesi kołkę, tu go daj.
Dobra, zaraz dam.
Ktoś mi łapał uślicznił jeszcze kurwa na citera nie możesz dać rady. Bij go!
Zaraz biję na spokojnie.
Bij ten kołek!
Zaraz biję, biję. Spokojnie.
Dobra, tego węgla.
Robiłem porządku w piwnicy.
No.
Musimy to wszystko wyczyścić, wywieźć widzowie, bo się kurde kupę, kupę brudu nazbierało. A palimy peletem, to nam te śmieci niepotrzebne. Trzeba to wywozić, wyczyścić.
Cholera jasna i ci... Po chuj te zdjęcia robi!
No trzeba coś.
Pierdalaj z tymi zdjęciami, to ci kurwa potrzebne!
No trzeba coś.
Będzie kurwa ludzie ośmieszali! Cholera jasna, nie masz co robić!
Wszystko zbierać i wywozić. Tutaj nic nie...
Radziu był, by tu się zapomniało gadać, bo by był przy... podjechał i wziął.
To, mo to może ten gruby węgiel o, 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 zebrać i... Złożenie karpi, czyszczenie pola, po, czyszczenie la, po, lasu, tego pola po lesie.
Wyszło i na karcie. To było na gromadce.
Kurde, nam przyjechała ładowarko pomóc i czyścimy po lesie.